What you gonna do when we come for you?
Korwa mać, Zbigniew, pchaj się do auta, orzesz korwa, chyba źle zrobiłem drift. Zbigniew, co się tak gapisz? Nie, nie dam ci chipsów. Ej Sizrej, to moi kumple z przedszkola, mogą nam pomóc, ale to auto nas wszystkich nie pomieści, znajdźmy coś lepszego. Ten gratek jest w sam raz, ale spala 64 km sześcienne spermy na metr graniastosłopowy. Tym autkiem się świetnie driftuje. No i co korwa, odwróciłem się i już wpierdalacie chipsy, jebać w tych skurwysynów, niech zdechną w konwulsjach bolo. Zbigniew, ale wczułeś się w rolę, rozjebałeś nawet płody. Przyłóż się Wiesław, no i strzelili nam w oponę. I jak my teraz dojedziemy? No nie wiem, to wymyśl coś, od czego masz orzeszka. Zagadkowa dzielnica, o korwa telego mi się fans porwali do elektrownie, a macie sokinsyny, wypuśćcie ją albo zrobię z waszych jaj palmy kokosowe, dające kokosy. Uratowałeś mi dupę. Wiesz, słyszałam, że Big Maślankę przetrzymują w starym magazynie, w dokach. Musimy oblokać stary magazyn w dokach. Wiesz gdzie to jest? Jasne, to jest to tam, ale gdzie się podzieli Wiesław i Wacław? Poszli na browca, później dołączą. Mam jakiegoś telegomisia fans na celowniku. A choć już musimy się śpieszyć. Sizrej, ale nie mówiłem o jechaniu na Adidasach. Zwolnij do 60. Chyba coś znalazłem. Ślad zjedzonej maślanki. Zbigniew, szybko, roż swoje spasione dopsko, bo maślanka czeka. Dawaj, dawaj. To jest chyba beton kamp, jak się nie mylę. O kurwa Zbigniew, co tam robisz na dole? Już idę Sizrej. No to okej. Panie władzo, gdzie jest stary magazyn w tych dokach? No przecież widać o tam. Co ta dziwka tańczy? Dziękuję. Proszę. HMM, jak tam się dostać? Widzę jak te ciężarówki tam wjeżdżają. Weźmy tą i pojedźmy tam. Dzięki Zbigniew. Masz dopę. Znaczy łeb nie odpornoli. Łatwo przyszło, łatwo poszło. Okej, chodźmy. Ten magazyn mnie przeraża, ale tam jest Big Maślanka. To chodźmy. Ale to jedzie z zdechłymi rybami.
Wind me up, put me down, stop me up and watch me go. I'll be running circles around you sooner than you know.